I proszę bardzo, premier Donald Tusk znów nie dotrzymał słowa. Zapowiadał, że nastąpi mała, lecz interesująca zmiana w rządzie. Zmiana jest interesująca, ale wcale nie mała, a wręcz przeciwnie, duża jest. I to w dziedzinie kultury, a konkretnie premier postawił na czytelnictwo książek, które jest ważne, bo dotyczy książek. Książki to, niektórzy może pamiętają, to takie, jakby to powiedzieć, to takie pudełka wypełnione sklejonymi kartkami, z literkami, wyrazami, takimi tam mykami różnymi. Chodzi o to, że ministrem spraw wewnętrznych został Bartłomiej Sienkiewicz, prawnuk Henryka Sienkiewicza, pisarza. Pisarz to taki człowiek, który no, no zapełnia te pudełka, o których mówiłem, nie? Czyli te książki. Premier powołał prawnuka Sienkiewicza do rządu z tego samego powodu, dla którego pradziad Henryk pisał powieści, dla pokrzepienia serc. Że nie wszystko stracone, że Polska jeszcze będzie, żeby się nie martwić, nie? Spoko tak, że, że może czytanie książek się odrodzi. No, będąc osobiście człowiekiem oczytanym, przypomnę może postać wielkiego dziada ministra. Henryk Sienkiewicz to jest ten koleżka od chłopów Reymonta, kojarzycie? Prus o nich pisał w Krzyżakach nad Niemnem Orzeszkowej, e, których to napisał dla Elizy, no i pieniędzy. I oni czołgami zdobyli Przymanowskiego Niemen, znaczy czołgi były Przymanowskiego, a nie Niemen Przymanowskiego. I na bramie Ostro-Brandenburskiej pana Tadeusza Mickiewicza zatknęli flagę zakaz kąpieli i śpiewali kawiarenki. Jak widzicie, dzięki czytaniu książek można wiele zrozumieć i zapamiętać dla orientacji ogólnej, tak jak ja, i łatwiej później docenić zmiany w rządzie, które są dobre. Dobre są.